Na początku chciałbym powiedzieć, że ten pomysł powstał naprawdę bardzo dawno, dlatego na niektórych nagraniach jest mój stary skin oraz stary nick. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecraft Update Ideas. Na początku chciałbym podziękować za dobre, jak na filmy na tym kanale, przyjęcie serii i mam nadzieję, że dzisiejszy pomysł równie, a może nawet bardziej Wam się spodoba. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam bossa, który mógłby zawitać do gry w wersji jeden kropka szesnaście. Jest nim The Lich. Byłby to nowy, potężny przeciwnik w świecie gry, który mógłby zostać przywołany tylko w jednym konkretnym miejscu na mapie, które występowałoby w promieniu trzydziestu tysięcy kratek od jej środka. Owa struktura to katakumby. Wykonane są prawie w całości z bedrocka, ale budulec zmienia się na kamień po pokonaniu bossa. Gdy zaczniemy schodzić w dół, na początku oraz na końcu wieży ze schodami napotkamy klatki z creeperami, które lepiej byłoby zabić. Ale dlaczego? To powiem zaraz. Katakumby zawsze kończą się na poziomie Y jeden. Przykładowo, gdy wygenerują nam się w górach, to powodzenia ze schodzeniem na dół. Pierwsze piętro zawiera cztery pokoje ze skrzynkami z lutem nieco lepszym niż w End City oraz spawnerami creeperów, jednak farmy z tego nie zrobimy. Dlaczego? Za moment się dowiecie. Drugie piętro w głąb zawiera tak zwany labirynt nieumarłych. Jest to labirynt na trzy kratki wysokości, gdzie znajdują się skrzynki z runami potrzebnymi do przywołania licza. Ostatnim piętrem jest sala. Znajduje się tam posąg oraz portale. Warto również wspomnieć, że wejścia do samych katakumb na pewno nie przegapimy, gdyż teren wokół jest martwy, I mean brak trawy, liści, wody i tak dalej. Do katakumb zaprowadzić nas może tajemnicza mapa, którą znaleźć można w End City oraz ekstremalnie rzadko we wrakach statków. Przed wejściem do sali znajduje się brama, którą otworzyć możemy runami chaosu, które znajdziemy w labiryncie. Aby otworzyć bramę, musimy ustawić runy na odpowiednich ramach, czyli kolejno zielona na ramie Parimanit, niebieska na ramie Cirion, czerwona na ramie Ceresion, fioletowa na ramie Mivari. Cztery aktywne bramy niszczą wszystkie bloki bramy znajdujące się na świecie. Gdy wejdziemy do sali, zauważyć możemy skrzynkę, w której znajduje się przedmiot potrzebny do przywołania licza. Jest to klejnot Ceresion.
Aby przywołać bossa, należy rzucić czerwony klejnot w statuę. Po przybyciu Lich zacznie się ładować. W tym miejscu przyda nam się Magic Protection, które jest nowym zaklęciem dającym nam odporność na efekty magii oraz zaklęć, na przykład. Thorns. Zaklęcie pozyskać można w posiadłościach. Dropi z Evokera w ilości od zera do dwóch. Zaklęcie przyda nam się, bowiem Lich podczas ładowania wysysa energię ze wszystkich mobów w promieniu czterdziestu kratek, tym samym wzmacniając samego siebie. Gdy boss się naładuje, najlepiej być schowanym za filarem, tak aby nas nie zauważył. Po zakończeniu procesu Lich kieruje się w stronę jednego z portali, które przenoszą go na powierzchnię, a ten następnie zaczyna kierować się w stronę najbliższej wioski. Nawet gdy jest już na powierzchni, dalej może się umacniać, zabijając wszystkie moby w zasięgu dziesięciu kratek, wciągając je w ciemne plamy. Zabicie moba podnosi jego statystyki. Po przebudzeniu bossa zieleń staje się wyblakła, woda zmienia kolor na bagienny, a niebo szarzeje. Sam boss, poruszając się, postawia nietrwały czarny ślad. Statystyki bossa to kolejno pięćset H P, dwadzieścia sześć punktów bazowego ataku, prędkość jak u zombie. Jednakże moby podnoszą mu statystyki. Gdy dzieje się to przy ładowaniu, buffy prezentują się następująco. Za jednego moba plus cztery H P, za jednego moba agresywnego plus jeden punkt ataku, za jednego moba plus dwadzieścia pięć setnych jego podstawowej prędkości. Natomiast po zakończeniu sekwencji ładowania, buffy statystyk prezentują się następująco. Za jednego moba plus jeden H P, za jednego agresywnego moba plus jeden punkt ataku, natomiast prędkość nie wzrasta w ogóle. Lich walcząc z nami używa ataków dystansowych oraz bliskich, a do zabijania mobów używa kałuż Darkium, czyli tego czarnego czegoś, co za sobą zostawia. Ataki Licha wobec gracza to koszmarny strzał, strzał niebieską głową Withera o teksturze swojej głowy, mega uderzenie. Gdy znajdziemy się zbyt blisko, Lich podrzuca nas na dziesięć kratek w górę, nadając efekt nudności, ślepoty i zatrucia na pięć sekund. Boss niszczy teren wokół siebie w promieniu trzech kratek, zmieniając trawę w twardą ziemię oraz niszcząc liście. Gdy Lich nas zobaczy, pełznie w naszą stronę, dopóki sam nie zginie. Czanki, na których boss się znajduje, są zawsze załadowane, dopóki on ich nie opuści. Po utraceniu wszystkich punktów zdrowia, boss zapada się w kałuży Darkium, przenosząc się do katakumb w innym świecie, czekając, kiedy kolejny gracz go obudzi. Po zapadnięciu się Licha z kałuży wystrzeliwują cztery klejnoty chaosu, a wszystkie kałuże Darkium znikają. Klejnoty chaosu to kolejno Klejnot Ceresion, Klejnot Cirion, Klejnot Mivari oraz Klejnot Paramanitu. Są one swego rodzaju trofeum. Można z nich stworzyć jedynie medalion, czyli kamień chaosu zawierający wszystkie cztery naraz. Tak oto prezentuje się nowy boss, jaki mógłby pojawić się w Minecraft. Jeżeli film Wam się spodobał, koniecznie zostawcie lajka, komentarz z opinią o pomyśle oraz zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, aby nie przegapić nowych filmów. Bajo!